Witam bardzo serdecznie, z tej strony burkman jeden. Dzisiaj takie szybkie uzupełnienie co do ostatniego odcinka Kingdom Hearts, e, odcinka, jak i całej serii, bo w tym momencie chciałem uzupełnić to oczywiście, ja tutaj już audio robię poza e, gameplayem, e, więc tak, e, r, chodzi o to, że oczywiście zbieram te Orichalcum Plus wszystkie, więc pokazuję wam mniej więcej wszystkie gry, jak e, się ogry-, ogrywam, więc e, tak to mniej więcej wygląda każda gierka. To jest taka giera, gierka z Toy Story. I będę mówił oczywiście każdą gierkę małą. Tak, w tej gierce akurat na przykład Toy Story z flamami polega na tym, że musimy po prostu zebrać jak najwyższą wieżę, nie, nie obijając się o nic, bo inaczej jak się obijamy o coś, no to y, te flamy y, spadają z, y, od nas i musimy od nowa zbierać je, żeby zrobić wystarczającą wysoką wieżę. Yy, I tak, musimy pilnować też, że nie, nie latać na przykład blisko yy, wewnętrzna góry tej jakby mapy, jak tak powiem, że tak powiem. Yy, bo tam możemy szybko automatycznie spadają, bo mogą, możemy w ścianę przewalić i automatycznie spadają. Więc tutaj się trzeba trochę pilnować. I chyba w sumie tyle, co tutaj w tej gierce istotne jest. Eee, tak, oczywiście też jeszcze jest, pokazuję tutaj. Akurat ja jako opcjonalny przechodziłem to, więc no. I, i widzicie, tutaj na przykład straciłem sporo właśnie dlatego, że trafiłem tam w sufit tych, tych flamów. Bo strzelałem tam w sufit ten, ten i automatycznie mi spadła taka e, spora ilość tych flamów, więc e, też trzeba to uważać trochę. No oczywiście tak, robię to wszystkie, robię na najwyższym poziomie, ten perfekcyjnie zrobiony i oczywiście zdobywam dodatkowe perki. E, jak i za każde wykonanie perfekcyjne dostajemy po trzy przyprawy. Następną mamy w Crimson of Corona, czyli świetnie podstawie zaplątanych e, flama. I tu polega głównie na tym, żeby tego flama złapać, e, mm, e, flamowi zrobić zdjęcie w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej chwili tak naprawdę. I tak, na przykład dlatego flama jest e, przypadkiem, kiedy on ma na ręce te dwa ptaszki e, zająca i właśnie nam wystawi rączki tak jakby do nas. I wtedy jest doskonałe zdjęcie tutaj aktualnie. Tak, oczywiście każdy flam ma swoje inne wymagania, więc ten na przykład e, trzeba czekać, aż on zapozuje nam. Po prostu, a czasem potrafi ciul, cholernie długo nie pozować. To jest, to jest prawdą akurat. Potem schodzimy na dół, tu mamy tego latającego, co chce latać z motylkiem. Musimy czekać, aż się zdjęcie na odpowiedni pułap, bo jak za nisko złapiemy, no to jest zdjęcie good, czyli już nie zrobimy na e, perfekcyjnie. To już widać, kiedy on jest na maksymalnym pułapie lotu i wtedy można go spokojnie zrobić zdjęcie. Tutaj schodzimy na dół, tu wyskakuje z krzaków nam mały flam, wystawia pozę i wtedy robimy mu zdjęcie.
Let's see.
E, tutaj troszeczkę dalej mam, wiem o tym.
Let's see.
E, miałem i jest też ten malutki e, znak jego ten, korona. I czekamy, aż on się wychyli. I robimy mu pozę chwilę, ma rączki do góry wychylone, także na tym to polega.
Let's see.
Zaś tutaj mamy dwa flamy na, na drzewie, które siedzą. To oczywiście czekamy, aż sobie zaskoczą. Powstaje ciasto i robimy mu to ciasto zdjęcie i, i proszę bardzo.
Let's see.
Zaś tu mamy kolejnego flama, który też jest i czekamy, aż on się wychyli i tak samo, jak rączki ma do góry już. Robimy mu zdjęcie i jest doskonale. Tak, tak i to oczywiście zostajemy brzoskwinie, się nie mylę wtedy od niego. Akurat od tego. Dobra. I lecimy do kolejnego. Oczywiście Frozen. I tak, tu jest e, troszeczkę bardziej jaka z, bardziej. Tutaj trzeba popisać się umiejętnościami. E, moc umiejętności trochę. E, polega to na tym, że musimy wrogów po prostu zamrozić, e, żeby wykonać je doskonale. E, jak zrobimy, zamrozimy wroga, to jest e, po prostu zaliczony jako doskonale. Oczywiście tak, wrogowie będą spamili nas, e, w nas. Tak, robię to co ten. Właśnie spamią na przykład takim fioletowym, ten, jak to odbijemy, e, to możemy wtedy skontrować i ten. Zaatakować. No tak, tutaj mi naprawdę czasem postać mi strasznie odmawiała posłuszeństwa. E, wziąłem e, Ice, ale z tego co zauważyłem, to jest trochę problemu przy tym. E, plusem jest to, na jakim zasięgu to działa, ale jeżeli będziemy używać e, odpowiednio, o, widzicie, zespamy, e, odpowiednio właśnie tego, to i tak narobimy tego depsa. Jeżeli mo można byłoby nawet to spokojnie ładować i zrobić z tego normalny ten żerandol, co jest. E, bo ten żerandol naprawdę też, bo tym żerandolem też możemy zadać obrażenia lodowe i, i to zalicza się. Bo oczywiście zrobiłem akurat nie, nie udało mi się to wykorzystać tego. E, dokładnie. Tego żerandora. No już tutaj już wiem, że nie zrobiłem, więc e, też trochę odpuściłem. Ja mówię, to można było skontrować, ale ja mówię, ani razu mi się to nie udało skontrować. Jakoś w tym razem akurat.
Dobra, i lecimy dalej. Kolejnego mamy na wyspie Piratów z Karaibów. Yy, oczywiście melon dodaje nam. Tamten ma chyba jagódki, jagody chyba, coś takiego. I to jest e, gierka troszeczkę trudniejsza, no ale bardzo przyjemna przynajmniej. E, musimy po prostu zestrzeliwać flamy, które lecą na zamek, fort. Nie wiem, to jest bardziej fort chyba. I tak, i jak lata ten flama, oczywiście próbujemy go zdjąć e, jak najlepiej jak się da. Najlepiej, najłatwiej jest go zdjąć właśnie tą serią, jak wali się ta cztery, e, odpala ten dzwonek spami i wtedy mamy wystrzał, wszystkie działa strzelają i po cztery strzały. Mm, nie wiem po co się uwaliłem do tego działa akurat, ale dobra. Mm, potem jem, akurat to co mi wyszło, ja, ja wstawiam próby, które mi się, przy których mi się udało e, wykonać. Czekam aktualnie trochę, aż zniży pułap, aktualnie no, trochę za szybciej zrobiłem to, ale się udało, także jest ok. I po prostu dalej zestrzeliwujemy te flamy. Jeszcze chwilę czekam tutaj akurat. Problem mam taki, że trochę już dzwon... czekam na dzwonek. I akurat też mi się udało, akurat trafiłem go. I teraz muszę tylko praktycznie się obronić tak naprawdę. Czekam na szybko na jeden dzwonek. Ale akurat mnie tam flam dopadł akurat ten, na sam koniec. Ale na szczęście udało mi się to zaliczyć. Nie wiem ile to było wymagane, ale chyba dwa osiemdziesiąt chyba było wymagane akurat. I oczywiście po zakończeniu walki z nim dostajemy um, melony. I ostatni został nam, którego nie pokazałem oczywiście, jest San Francisco Tokio, czyli w świecie powstałej Wielkiej Szóstki. Yy, I tak, minigierka polega na tym, że ja, ja oczywiście tak powiem wam to od razu, że <laughs> wykonałem to wcześniej, ale zdobyłem troszeczkę za mało pół, ten. Yy, wiecie, mam, robię to na, jak mam wynik już. E, tak, i polega po prostu na odbijaniu się o, o szlam, flamy. Po prostu się odbijanie. Jeżeli świeci się na flamie, takie gwiazdki są typowe, to znaczy, że mamy już zaliczone, możemy lecieć dalej. E, tak, i jak możecie zauważyć, e, e, mam już wynik e, sto pięćdziesiąt tysięcy. I to jest sto pięćdziesiąt tysięcy nam wystarczy na to, żeby zrobić właśnie e, na maksa e, te flamy. A ja robi, zrobiłem to, akurat chodzi o to, że trochę przesadziłem. W sensie przesadziłem w takim kontekście, że zrobiłem, e, akurat nie nagrałem tego i robiłem potem kolejne próby, żeby to zrobić i zrobiłem na trzysta więcej, ale to już taka drobnostka jest.
I chodzi o to, że jest zrobione, pokażę, pokażę wam oczywiście e, nagrody tak dalej i tyle. E, no i tak, niektóre flamy mają ustalone, gdzie lecimy, więc e, też warto czasem e, mieć znajomość, gdzie w, który flam potrafi walić, przynajmniej tam, gdzie są nieruchome. Bo tu, gdzie są właśnie te ruchome, bo one mają ten swój znacznik nad sobą będą miały, e, to one mają zaś, e, no, nie trzeba trochę wycelować i nie wiadomo, który flam dokładnie nas wyzwali. A, i trudnością letką jest to też, że po pewnym czasie nasza postać e, dostaje, e, zaczyna spadać coraz szybciej. I robi się właśnie ten efekt właśnie typowego spadku wyższego. E, I w pewnym momencie to potrafi bardzo utrudnić grę. Właśnie w pewnym momencie ciężko jest czasem wycelować w to. Dlatego trzeba mieć trochę wiedzieć, jak przycelować i umieć nie, nie grać. Dobrze, i tu tutaj zakończyłem już, na nie będę się odbijał nic. Eee, tak, a inaczej slam, slam by miał to w dupie, to sobie by nas nie odbił, by chyba nas połknął, z tego co pamiętam. I tak oto wyglądają minigierki z flamami wszystkie. Oczywiście tak, e, zostało, zosta, oczywiście nie nagrałem dwóch minigierek. E, tak, oczywiście tak daję nam. No, i mamy tak, trofekę i Orchicalum Plus. Dobra. Dobra. I tu mamy ostatnie za Lucky Emblemek, znalezienie ich. E, tak, audio wyciąłem niestety, bo zapomniałem, czemu miałem włączone audio mikrofonu. Ale nieważne, w każdym razie tu mamy ostatni Lucky Emblem. Nie, nie wiem, na początku chciałbym się trochę zdjęcie jego zrobić, nie wiem czemu. I tak, dostajemy kolejny Orchicalum Plus. I z tego co pamiętam, to są chyba wszystkie Orchicala e, Plus, ale nie jest pewien z tego co pamiętam, więc za, na następnym na pewno live'ie prawdopodobnie będę stworzył Ultimate Weapon, czyli najmocniejszy Keyblade. I tak to mniej więcej będzie wyglądało. Więc ja się żegnam. Będziemy się widzieć w live, na live prawdopodobnie w środę i czwartek. Będziemy kończyć Kingdom Hearts. Zobaczymy, czy mi się wystarczy cała środa, czy będę potrzebował czwartku. Jeżeli nie, no to zobaczymy, co będzie w czwartek. W czwartek prawdopodobnie, jeżeli tak, to będzie luźniejszy odcinek. Taki nagrywkowy. Będę robił to, co chcę i tyle. Także dobra, to tyle z mojej strony. Ja się żegnam, trzymajcie się i cześć, pa.